Największe muzyczne gwiazdy w najbardziej klimatycznym miejscu na Warmii. W Reszlu ruszyła Scena na Zamku, cykl weekendowych wydarzeń kulturalnych, które potrwają do jesieni.
Nasz nowy sezon zaczął się już zimą i jesienią i w tym roku już mieliśmy wydarzenia i planujemy wydarzenia zimowe i wczesnowiosenne wewnątrz obiektu. 13 kwietnia Katarzyna Moś, a 11 maja Janusz Radek.
Tych artystów posłuchamy jeszcze w sali koncertowej w Reszelskim Zamku. Zaś gdy zrobi się cieplej, artyści będą występować na dziedzińcu. To już trzecia edycja wydarzenia.
Sezon letni tego roku zapowiada się bardzo bogato i mogę dzisiaj pierwszy raz ogłosić. Rozpoczniemy 31 maja koncertem Moniki Brodki na naszym dziedzińcu i to będzie pierwszy tak duże wydarzenie w Reszlu. Monika Brodka z zespołem, duże multimedialne wydarzenie. Jedną z kolejnych wydarzeń to będzie zespół Raz, Dwa, Trzy, można już powiedzieć nasi przyjaciele zamkowi. Kolejny raz będą występowali. Maciek Maleńczuk, Piotr Bałtroczyk, Sławek Uniatowski, Kabaret Młodych Panów, a zakończymy sezon bardzo dużym wydarzeniem. Daria Zawiałow, która u nas wystąpi na zakończenie sezonu.
Przy okazji wizyty w Reszlu można spróbować regionalnej kuchni, a także zwiedzić zamek. Znajdziemy tam Muzeum Średniowiecznych Tortur i poznamy historię Barbary Zdunk, ostatniej w Europie czarownicy spalonej na stosie. Dla zwiedzających dostępne są także wieża zamkowa i wieża kościoła, który również ma ciekawą historię. Najbliższy reszelski koncert już w sobotę 13 kwietnia. Przed publicznością wystąpi Katarzyna Moś.